BMW 2002. Lekko sfatygowane opakowanie, ale nigdy nie otwierane. Tak więc absolutnie egzemplarz kolekcjonerski. Breloczek M, karty do gry, Automotor i Sport, Motorsport, coś tam, coś tam. BMW Vision Efficient Dynamics. Otwierany, więc już nie tak bardzo kolekcjonerski. Dwie ostatnie naklejki, które mam. Napiszę tak, dwie ostatnie, więc dbaj do diaska. Oglądałem wiele programów Marty Stewart, ona tam ma takie różne, jak ładnie pakować prezenty, żeby było fajnie, więc... Dobra, naklejeczki. Benz. Karty. I do torby. Benz. Coś muszę o breloku napisać. Ciężki, nie, niemożebnie chyba razem. Niemożebnie. Ale prestiżowy. Dobra. Pach do torby. Ups. Dziś to tylko zabawka, ale za 50 lat może być wart, czy warty, warty nawet. Ile on może być warty za 50 lat? 23 zł. 23 zł. Dbaj. I bach. Klasyk. Klasyk się pisze. K, L, A, S, G. Wart milion. Lokata kapitału. Papier. Napis. Bach.
I don't go no street, no smacker with a beat go.
Free yourself of old-fashioned ideas. Free yourself of old-fashioned ideas.
I don't go no street, no smacker with a.
Marchewki się rozsypały po całym bagażniku. No nie po całym, ale się rozsypały.
Gdzie idziemy?
Do Mirki.
I don't go no street, no smacker with a beat. Time laces, 10 paces, covered faces, taking places. Watch a fight, it's a duel by the horse, but of course I don't go no street, no smacker with a beat goes whacking and a sound I check it. By the time the day is done, you can find a dead someone. By the time the day is done, you can find a dead someone.
Make me lose weight?
No.
Oh.
All around you hear the sound, gunshot, headshot. I don't go no street, no smacker with. I don't No string, no swagger with a
Free yourself of old-fashioned ideas. Free yourself of old-fashioned ideas.
Cielaczka, no nie. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Chyba gdzieś tutaj. Podobno drugi wjazd na parking. Adres się zgadza. Pójdę, zagadam. Dzień dobry. Ja tutaj mam wjechać do garażu podziemnego. Chyba z pana kolegą rozmawiała żona mojego kolegi. Nie wiem, czy pan kojarzy sprawę.
Na chwilę, tak?
Tak, dosłownie na chwilę. To jak ja zjadę, to do niego zadzwonię i on wtedy schodzi, bo on ma urodziny, taka tam. Ale akcja, ale będzie, ale oj. Coś tam. Może gdzie tu są numery miejsc? Zaparkowałem najmojszą koło E46 Łukasza i plan jest taki, to jest najlepsza akcja w ogóle, ja go w ogóle nie znam. Znaczy znam go o tyle, że wiem, że Łukasz od bardzo dawna, jeśli nie od samego początku, komentował u mnie na blogu, więc jest absolutnie moim szwagrem. Wiem też od jego żony, bo całą tą akcję zorganizowała jego żona na jego 40 urodziny. Plan jest taki, że do Łukasza zadzwonię i będę udawał, że przyrysowałem mu auto. I wtedy on tutaj zejdzie i wielka niespodzianka, fanfary, dam mu te prezenty. I tyle. 100 lat i jadę. Halo, dzień dobry. Dzwonię z parkingu, z ochrony. BMW na krakowskich numerach. To jest pana, prawda? Wie pan co? Jest tutaj człowiek, który delikatnie przerysował ten samochód i gdyby pan mógł zejść, to byście spisali. Nic wielkiego się nie stało, natomiast no nie pozwoliliśmy mu wyjechać z różnych powodów. Dobra, dziękuję. Kurde, brzmiał bardzo poważnie. Wolałbym, żeby mnie skojarzył. Jeśli mnie nie rozpozna tak od razu i będę musiał mu się wytłumaczyć, to chciałbym się zdążyć wytłumaczyć, kim jestem i dlaczego to zrobiłem i w ogóle o co chodzi. A nie, że on od razu podejdzie i mi strzeli bombę.
Free yourself of old-fashioned ideas.
I don't go no street, no smacker with a beat goes.
Free yourself of old-fashioned ideas. Free yourself of old-fashioned ideas.
I don't go no street, no smacker with a beat goes.
No już, wystarczy, będzie wyciągał.
<laughs> Dawaj tą marchewę. Dawaj tą. Dawaj.
Weź tam innej daj. Wiesz? Aha, całą sobie proszę.
Kurde, robię taką rzecz po raz pierwszy w życiu. I <laughs> no dobra, po raz drugi, bo raz miałem przy okazji współpracy z BMW taką akcję, że zawiozłem prezent, taki samochodzik malutki BMW do odpychania się nogami takiej fajnej młodej parze, którym się dziecko urodziło. A, długo by opowiadać. Będzie link do opisu tej akcji tutaj gdzieś na dole. Czym ja się stresuję? To on się powinien stresować. Przed chwilą się dowiedział, że ktoś mu na parkingu podziemnym zarysował auto, musi przyjść, ma dzisiaj chyba swoje urodziny, wszystko mu się pieprzy nagle. Czym ja się denerwuję? A wiem czym. Że mnie nie rozpozna, ja się nie zdążę wytłumaczyć i od razu dostanę plombę na powitanie. A dentysty nie mam w pakiecie medycznym. Znaczy mam zniżkę 5%, ale z tego, co mi jego żona powiedziała, to oni nie mieszkają w tym bloku nad parkingiem, tylko gdzieś tutaj kawałek dalej. I on po prostu wynajmuje to miejsce, żeby sobie prestiżowe BMW pod dachem parkować. Nie tak jak ja, kurna, gdzieś na mrozie. Dlatego muszę chwilę poczekać na niego. Natomiast tutaj jest podgląd na budkę strażnika. Powinienem zobaczyć, jak będzie wjeżdżał, bo jedynej rzeczy, której naprawdę nie chcę, to zostać zaskoczonym, bo wtedy będzie tak, że ja tutaj sobie stoję, gadam, a on mnie zajdzie od tyłu i od razu plomba. Brama się otwiera, brama się otwiera, chyba jedzie. Kurde, ile ja mam lat, żeby się zachowywać jak dzieciak.
Diamond laces, 10 paces, covered faces, taking places.
Bo jak się robi mesh, to trzeba potem włożyć rękę do niego i zobaczyć, czy nie jest gorący.
To wkładaj rękę.
Nie.
Ja nie włożę, ja go robiłem, ty wkładasz.
Nie, tata, dawaj.
Nie, ty sprawdzasz, ja go robiłem całego od początku.
Nie.
O Jezu, Jezu, Jezu. Serio?
Tak. Nie oszukuj.
Gorący. O, obrączkę mi wciągnęło. Fuck. Czekaj, daj mi to światło.
O dobrze, teraz dobrze.
O kurde. O. Jest, dobra, dobra. O shit. Uff. <laughs> O, dobra. Ale by było, jakby tylko tak chrupnęło między zębami. O jest. Łukasz?
Ten bloger. Przyjechałem ci złożyć życzenia.
Ja pierdzielę, chłopie.
Tak, właśnie tak.
Dobry.
76 rocznik. Tak?
Tak jest.
Ja też. Wszystkiego najlepszego.
Nie no, chłopie, to mnie po prostu rozwaliłeś.
Bałeś się? Masz prezent, po męsku zapakowany, więc wiesz. Słuchaj, to tyle. To tyle, żebyś zapamiętał. Teraz uważaj. To, co ja zrobiłem, to ja robię to dla karmy. Oddaj ją kiedyś komuś, żeby wiesz.
Dobra.
Trzymaj się, dobry rocznik. To jest dobry rocznik po prostu. Więc samochód mamy w tym samym roczniku. Tak?
Tak?
98.
Tak, oczywiście. Ja mam z czerwca, a ty masz chyba z marca.
Kurde, ja mam marzec albo luty, coś takiego, no.
No, dokładnie.
Diamond laces, 10 paces, covered faces, taking places. Watch a fight, it's a duel by the horse, but of course.
Pikawa chodzi, bo to co by nie mówić, nie jestem aż taki twardy, to jakieś tam emocje budzi, nie? Nawet we mnie, nawet we mnie.
Diamond laces, 10 paces, covered faces, taking places. Watch a fight, it's a duel by the horse, but of course. I don't go no stream, no smacker with a beat goes whacking and a sound I check it.
Jest to Merson.
Co?
O Jezu, ja już chyba za duży jestem na te głupie zabawy z kamerką.
Mówię ci to od samego początku.